Ale kurczę, że też się nie dało tego cofnąć, nie? Jak się dało zablokować, to powinno być na tej samej wiadomości możliwość usunięcia, no ale...
Dziwne. Wiem. No.
No.
Już? Online?
Tak, jesteśmy online. Na nowym linku.
Ja już wklejam linka.
Mam nadzieję, że to jest tylko na ten jeden czat. Że się na ten jeden stream.
Ja już odpalam, słuchajcie, poczekajcie, YouTube'a sobie odpalam, wy sobie możecie nawijać. A ja już tutaj odpalam jeszcze raz.
Jest, pierwszy komentarz od ostatniego grania. Dobrze, dobrze, jest. Super. <laughs> Super, udało się.
Już. Przepraszam was bardzo, ja już.
No cóż, moja wina niestety gdzieś mi się omskło. Czasami mi się właśnie...
No tak, to jest tak, jak na szybko lecimy i kurde, no.
No. Nie, czasami jak palcem przytrzymam na jakimś komentarzu, to się czasami włączy taka jakby takie menu, gdzie można coś wybrać.
Naprawdę. Następnym razem troszeczkę słabsze drinki będę robił <laughs> sensejowi. Jest mi przykro z tego powodu, no ja wiem, to ja jestem, słuchajcie, gospodarzem i to ja powinienem ogarniać i naprawdę przepraszam was bardzo.
Teraz ty będziesz macał.
A ty następnym razem autem przyjeżdżasz. <laughs>
<laughs> To będzie kara.
Kara! Jak to się nazywa takie? Kary też można dodać i w ogóle jest karma, kara i inne takie duperel na K.
No.
Kurwa mać.
Dobra. Ale jeden jest plus.
Przepraszamy was.
O, siemanko, dziękuję Moron za wsparcie.
Naprawdę.
Ja nie wiem, kupować. Zapomniane gry na PlayStation 4 czy klasyki z Xboxa Classic cyfrowo i luzik, czy latać z pudełkami. Oj, Murek. Też chyba dobrze pijesz, bo te twoje komentarze takie troszkę...
Słuchajcie, pudełka. Ja jestem fanem pudełek i ja jestem fanem takich, że tak powiem, śmieci, które się nigdy nie rozłożą, które się rozłożą później niż moje ciało. Ostatnio żeś nawet zresztą mówił, jak w pewnym momencie konsole przestaną mieć fizyczne kopie, no to może być to różnie i możesz się na przykład przesiąść na konkurencję, która będzie duże.
Mhm. Tak. I wtedy moją główną konsolą może zostać taka sama od Nintendo, nie? Na przykład.
Słuchajcie, ja jestem osobą jeszcze starszą niż Sensei, o te przynajmniej chyba 11 lat.
No, jakoś tak.
I ja jestem wychowany na tych starych jeszcze kaseciakach, na tych innych rzeczach i myślę, że ja też się będę tego trzymał. Ja w ogóle powiedziałem sobie, że ja jeszcze tak mniej więcej rok czasu i powoli, powoli zacznę się zagłębiać w te retro gierki, w stare gierki, czy tam ewentualnie w gierki z PlayStation 3, 4.
A nowe generacje to tak już będę powoli porzucał. Nie wiem, jak to będzie, ale ja już przekroczę 50 wtedy i to jest naprawdę, to już taki wiek, gdzie 10-15 lat temu, jak ktoś powiedział, że ktoś to po 50 jeszcze gra w gry, to ja pierdolę, eksplozja mózgu.
Jak to możliwe, nie?
Eksplozja mózgu, naprawdę. No to mówię, no my jesteśmy w Europie, w Stanach Zjednoczonych ten wiek troszeczkę inny jest i tam osoby wcześniej grały i tam osoby...
Tam ta pasja zaczynała wcześniej, od tych najwcześniejszych jakby.
Tak jest. I tam na przykład jak ktoś koło 60 sobie napitalał gierki na SNESie, czy SNESie, czy cokolwiek, to było normalne dla nich. A ja na dzień dzisiejszy jeżdżę autobusem sporo. I jak ja odpalam sobie Switcha czy cokolwiek, to ja czuję za plecami oddech jakiegoś kolesia czy tam babki, która patrzy, jak ja w Mario Odyssey, czy ewentualnie w Pikminy trójkę Deluxa sobie napitalam i patrzy, coś się tam dzieje, kuźwa. Jak się obracam, to nagle babka: o kuźwa, nie, bo w autobusie i w ogóle. Naprawdę, ludzie dziwnie reagują na takie rzeczy, jak facet, który ma już siwą brodę, już troszeczkę takie włosy wytarte. Naprawdę, no, są w szoku. Dla mnie to jest normalne. Ja dnia dzisiejszego się czuję jako facet troszeczkę młodszy niż na ile wyglądam i to jest dla mnie pasja. No, tak jak powtarzałem, mam dwie pasje i plus jeszcze rodzinę. No i to się będę tego wszystkiego trzymał.
Czy kupować pudełka, bo przyjdzie next gen i płyty nigdzie nie wsadzę.
No, wsadzisz na półkę, tak jak ja.
No, trzeba kupować. No, musisz zostawić po prostu aktualną konsolę, no i wsadzisz do niej, nie? <laughs> O kurwa.
Gdzie?
Ja pier...
Zapomniałeś przelew zrobić. Co się stało?
Czemu to się... Zobacz. Znowu.
Znowu zbanowałeś? Zgłosiłeś teraz następnego.
<laughs> Nie, nie, nie. Ale zobacz, ja przesuwam. Ja przesuwam. I czasami się pojawia ten komentarz. Dobra.
Może przesuwaj właśnie w tej...
Muszę się nauczyć, że...
No. Znowu?